Za chwilę, jak on, jeśli przyjdzie.
Aha. No super. No słuchaj, zjawiskowo. O kurczę, ale piękna. No to się nazywa miłość. Ja... No nie, cywilku.
Brawo, Cywil.
No pięknie, super.
Super pies. Super pies. Super Cywil, brawo. Super pies. Super pies.
A już daje się troszkę miziać,
Troszkę, ale na razie jeszcze budujemy zaufanie.
ale tak delikatnie.
Super pies!
Słuchaj, wiesz, ja nie wiem, czy ja to nie robiłam po raz trzeci w życiu, więc